Cześć, z tej strony Mateusz. Jeśli obserwujecie mój kanał, to pewnie zauważyliście, że w serii Gadżety dla domu pojawiło się w ostatnim czasie, na przestrzeni w zasadzie ostatniego roku, naprawdę masę robotów sprzątających. Są to urządzenia coraz to bardziej popularne, bo po prostu pomagają nam w codziennych obowiązkach w domu i przez moje ręce przewinęło się naprawdę sporo różnego rodzaju urządzeń. Natomiast chyba po raz pierwszy mogę stwierdzić, że to urządzenie mega mnie pozytywnie zaskoczyło i jest to chyba najbardziej zaawansowany robot, jaki kiedykolwiek testowałem, i nie są to słowa rzucone na wiatr ze względu na to, że sam robot, jako to urządzenie pojedyncze wraz z tym śmietnikiem, który również możecie widzieć, tworzą tak naprawdę genialne połączenie, które nie tylko daje nam komfort tego, że to urządzenie sprząta nasz dom i tyle, a my możemy sobie w tym czasie coś innego porobić, ale również to, że sama ta stacja sprząta z kolei tego robota, co tak naprawdę ogranicza już w 90% rzeczy, które my musimy zrobić właśnie z tym robotem, aby utrzymać go w jakimś porządku, czy po prostu konserwować. No i dodatkowo powiem Wam uczciwie, że nigdy nie testowałem wcześniej tak bardzo zaawansowanego urządzenia, które miałoby tyle różnych funkcji, które można wykorzystywać tak naprawdę w dowolnych warunkach. I od razu tutaj do głowy przychodzi mi to, że możecie tak naprawdę mieć go puszczonego w całym domu, niezależnie od tego, czy macie parkiet, kafelki, ze względu na to, że ten odkurzacz w poszczególnych trybach sprzątania wszystko to albo poodkurza, albo posprząta, umyje, a w momencie, w którym wykryje, że na przykład wjeżdża na dywan z mokrym mopem, no to tam nie wjedzie, no bo wiadomo, że nie wolno. Także jeśli szukacie mega zaawansowanego robota, który nie kosztuje wcale jakichś absurdalnych pieniędzy, bo jest to raptem 600 kilkadziesiąt dolarów w przedsprzedaży, która właśnie startuje, to naprawdę warto zainteresować się tym sprzętem. Link do niego oczywiście będziecie mieć w opisie tego filmu, a ja postaram się Wam przedstawić to, co tutaj mamy najważniejszego. Sam odkurzacz jest dosyć masywnie zbudowany ze względu na to, że mamy tutaj w zasadzie dwa zbiorniki. Jeden oczywiście na brud, jakiś kurz, który się zbiera, oraz na samą wodę i one mają po kilkaset mililitrów. Natomiast dosyć często są w stanie jakby wracać do bazy i się wypróżniać. W związku z tym nie jest to żaden problem, że Wy musicie za tym odkurzaczem latać i wymieniać ewentualnie te pojemniki na nowe, albo też opróżniać właśnie te śmieci. Dodatkowo z przodu mamy trzy przyciski, dosyć klasyczne, tutaj akurat bez większej rewolucji. Przycisk do włączania, wrócenia do bazy, a także do odkurzania lokalnego, regionalnego, nie wiem jak to przetłumaczyć. Chodzi po prostu o to, że na przykład spieszy Wam się, bo przychodzą znajomi, a macie coś rozsypane, nie wiem, tutaj w salonie, no to klikacie sobie i on w tym salonie, właśnie w tym miejscu tylko będzie jeździł, a nie będzie Wam jeździł po całym mieszkaniu. Z drugiej strony to samo możecie też zrobić w samej aplikacji, także nie jest to problem. Ona też również tutaj jest dosyć dobrze napisana, ale do tego później wrócę. I sam odkurzacz robi też wrażenie pod względem naszpikowania technologii, ze względu na to, że mamy tutaj różne skanery, a także detektor 3D, co powoduje, że z jednej strony jest świetnie jakby zmapowane każde pomieszczenie, każda jakby powierzchnia, po której będzie jeździł ten odkurzacz, łącznie na przykład z dwoma piętrami, ale z drugiej strony nie wjeżdża on też bezsensownie w widoczne od razu przeszkody, czyli w momencie, w którym będzie odkurzał tutaj na przykład pod krzesłami, to nie będzie w nie wjeżdżał i jej przesuwał, tylko po prostu ładnie do nich się będzie dostawiał i to naprawdę dosyć precyzyjnie wygląda, a raczej samo odkurzanie jest dosyć precyzyjne. Do tego dochodzi też wykrywanie obiektów w 3D, w związku z tym jeśli macie zwierzęta bądź dzieci i one coś zostawiają na ziemi, albo nawet jeśli wy zostawiacie jakieś skarpetki, jakieś inne takie pierdoły, to ten odkurzacz prawdopodobnie na 90% ich nie wciągnie. Mówię prawdopodobnie na 90%, bo czasami mimo wszystko zdarza się, że jakaś tam skarpetka się zapląta, więc nie mówię tutaj, że ta skuteczność jest idealna. No i na samym spodzie tego odkurzacza też mamy dosyć unikatową konstrukcję, bo co prawda mamy tutaj standardowo jedną turboszczotkę, dwa kółka oraz jedną szczotkę boczną. Tu akurat szkoda, że nie ma z drugiej strony tej szczotki, bo jednak wydaje mi się, a raczej wiem to z doświadczenia, że te odkurzacze, które mają z dwóch stron takie szczotki, te zamiatające, po prostu są bardziej precyzyjne ze względu na to, że ten kurz, który gdzieś tam spada, od razu jest z dwóch stron zbierany. No ale okej, musimy to przeżyć. W zamian za to mamy tutaj z tyłu dwie szczotki mopujące, które naprawdę rewelacyjnie myją nam podłogę, bo nie jest to taki klasyczny mop, który jeździ sobie, jest jakby ciągnięty przez cały ten odkurzacz, tylko dodatkowo te szczotki wirują chyba 180 obrotów na minutę mają, w związku z tym tutaj tworzy się odpowiednia siła nacisku i jest w stanie wyszorować, i tutaj podkreślam słowo wyszorować, naprawdę bardziej zabrudzoną powierzchnię, w związku z tym nawet jeśli macie podłogę, nie wiem, bardziej zbrudzoną po jakimś błocie, jakimś piasku i tak dalej, to ten odkurzacz powinien sobie z tym poradzić. Może nie będzie to idealne czyszczenie, ale naprawdę większość tego zabrudzenia będziecie mieć wyczyszczone. No i oczywiście te dwa kółka też są na tyle jakby odporne, że nie ma dla nich problemu, aby wjeżdżać nawet na większe jakieś zniekształcenia terenu, nie wiem, na jakieś hokery, na jakąś szybę, na jakieś przeszkody. No i oczywiście nie ma też żadnego problemu, aby wjechać na dywan z nawet grubszym włosiem. Absolutnie tutaj to nie jest problem dla tego odkurzacza. Także pod względem konstrukcyjnym naprawdę niewiele mu można zarzucić. Jest on naszpikowany technologią, jak przystało na robot z tej wyższej półki cenowej i spokojnie może się mierzyć z jakimiś rywalami od na przykład iRobota i tak dalej. Dodatkowo sam robot jest wyposażony w baterię o pojemności 5200 mAh. Generalnie można by powiedzieć, że on jest w stanie poodkurzać naprawdę sporej wielkości mieszkania, jakiś apartament, albo po prostu nawet dom dwukondygnacyjny. Z tym nie byłoby problemu. Mówię nie byłoby, ze względu na to, że przez to, że same te zbiorniczki do zbierania kurzu czy do samej wody są mniejsze, on musi mimo wszystko i tak wjeżdżać do stacji ładującej częściej, więc generalnie widok tego, że on dosyć często pojawia się w bazie, jest spowodowany nie tym, że ma słabą baterię i musi się co chwilę doładowywać, a musi po prostu jakby opróżniać się albo właśnie ze śmieci, albo z samych tych zanieczyszczeń powstałych w wyniku mopowania. Niemniej gdybyście mu zabronili, że ma tak często przyjeżdżać z powrotem do tej bazy, to spokojnie przez te 2 godziny, 2,5, a może nawet 3, jak mu zmniejszycie moc, będzie w stanie Wam jeździć na okrągło po mieszkaniu i spokojnie, tak jak Wam mówię, Nawet dom taki podchodzący pod 150-200 metrów jest w stanie na jednym odkurzaniu, na jednym naładowaniu poodkurzać. I jak już wspomniałem o tej stacji, wręcz mógłbym powiedzieć, że to jest zamek, a nie stacja dla tego odkurzacza, bo on jest naprawdę, naprawdę wypasiony, ale jest to spowodowane przez to, że on nie służy tylko do opróżniania się śmieci, bo to jest dosyć klasyczny jakby taki śmietnik znany z innych rozwiązań od innych producentów. Tutaj tak naprawdę mamy taką bazę, w której on się również myje, konserwuje, no i opróżnia również brudną wodę, która powstała czy została zebrana z mopów w wyniku jakby właśnie mopowania. I jak podniesiecie sobie tą klapkę, to mamy dwa zbiorniki po 4 litry pojemności. Jeden służy oczywiście do przechowywania czystej wody, którą jest napełniany odkurzacz, a drugi do odpompowywania tej wody, aby zebrać właśnie w tej stacji tą brudną, zanieczyszczoną wodę. I dla mnie to jest rewolucja, w sensie ja się nigdy wcześniej nie spotkałem z czymś takim, żeby odkurzacz po mopowaniu jakby mył się z tego brudu, który właśnie zebrał. To jest naprawdę rewelacyjna sprawa, no i to działa. Jak widzicie, ja nie miałem bardzo brudnego mieszkania, brudnej podłogi, a i tak ta woda wręcz była czarna, taki żur. W związku z tym samo to świadczy o tym, że on tutaj naprawdę bardzo mocno myje te podłogi i jest Wam w stanie zebrać bardzo dużo takich zanieczyszczeń, jakiegoś kurzu, który nawet jest niewidoczny na pierwszy rzut oka. No i dodatkowo podczas tego głośnego procesu, nie jest on jakiś bardzo głośny, ale jednak słychać go. Jak sobie postawicie gdzieś w rogu mieszkania, no to będziecie słyszeć mimo wszystko, że on pracuje. Są też na bieżąco jakby czyszczone te szmatki i to jest akurat rewelacyjna sprawa, no bo nie jest też tak, że te mopy na dole tego odkurzacza są uwalone czymś i on cały czas jakby ten brud i tak wyciera w podłogę. Nie, one są na bieżąco też przecierane i naprawdę również bardzo dobrze to wygląda. To jest coś, czego również nie widziałem w innych odkurzaczach, a naprawdę robi robotę, no bo tak jak widzicie po tej podłodze jest on w stanie bardzo dużo Wam tutaj rzeczy wyczyścić. W samej tej stacji oczywiście znajduje się też 3-litrowy worek na kurz. On powinien starczyć gdzieś na kilkadziesiąt dni codziennego tak naprawdę sprzątania Waszego mieszkania. Oczywiście to zależy od intensywności jakby puszczania go, od tego, jaką dużo będziecie mieć powierzchni, jak dużo tych zanieczyszczeń będzie, ale myślę, że właśnie raz na gdzieś 2 miesiące będziecie musieli po prostu wymienić ten worek, chyba że naprawdę dosyć często odkurzacie i macie też dużo śmieci, no to wtedy ten wynik odpowiednio spadnie, myślę, że gdzieś do miesiąca. Tu jest o tyle ważna sprawa, że jest on antybakteryjny i jak zaznacza producent, ta konstrukcja jest na tyle zamknięta, że te alergeny, te wszystkie zanieczyszczenia nie będą Wam fruwać tutaj po powietrzu, tylko będą jakby bardzo mocno, szczelnie jakby schowane w tym worku i dopiero będziecie mieć do niego dostęp w momencie, w którym będziecie chcieli po prostu go wyrzucić. No i jeszcze co ważne, w momencie, w którym ten odkurzacz już zostanie w bazie i będzie na przykład się dłuższy czas ładował, żeby nie doszło do sytuacji, w której te nakładki, te mopy w zasadzie gniją i osadza się na nich na przykład jakaś pleśń związana z tym, że są mokre, stacja na bieżąco je po prostu osusza, przez co macie wrażenie tego, że po tych kilkudziesięciu minutach, może po kilku godzinach, tak naprawdę ten odkurzacz jest jakby jak nowy, jest wysuszony w całości, w związku z tym nie musicie się martwić o to, że jakaś pleśń, jakieś grzyby będą Wam się tutaj zbierać. Wszystko na bieżąco również możecie podglądać na tym monitorku, na tym wyświetlaczu, który jest na przodzie tego ekranu. To jest również świetna sprawa, bo macie dostęp do tego, jak wygląda sam status odkurzacza, czy jeździ, czy się gdzieś zatrzymał. Z drugiej strony, jaki jest stan naładowania tego odkurzacza.
No i też możecie sobie wybierać odpowiednie tryby, co się aktualnie ma właśnie stać, ze względu na to, że ten panel jest w pełni jakby kontrolowalny poprzez przyciski. Także ten zamek, znaczy stacja, to jest coś, czego ja wcześniej nie widziałem. On jest naprawdę kapitalny i o ile podobały mi się już nawet wcześniej jakieś takie odkurzacze z automatycznymi śmietnikami, no to ta stacja tak naprawdę pozamiatała, dosłownie i w przenośni, bo robi tyle rzeczy jakby z tym odkurzaczem i dba o niego na tylu polach, że tak naprawdę nie jest możliwe zniszczenie go. No dobra, w skrajnym wypadku jest, natomiast w normalnych warunkach, jeśli ma on Wam po prostu odkurzać i też myć, no to nic tak naprawdę się z nim nie stanie i Wy w zasadzie będziecie musieli tylko po jakimś czasie opróżnić ten śmietnik albo wylać też tą brudną wodę, która się zbierze, ale nic wcześniej nie będziecie musieli tak naprawdę robić. I w zasadzie jest to taka kwintesencja takiego smart odkurzacza, inteligentnego robota, który jeździ właśnie po naszym domu i załatwia wszystko tak naprawdę za nas. To jest coś, czego ja się nie spodziewałem wcześniej i naprawdę ten robot mnie mega pod tym względem zaskoczył. Natomiast jeśli chodzi o samą efektywność sprzątania, odkurzania czy też mopowania, tak jak wspomniałem wcześniej, ten odkurzacz jest naszpikowany technologią, różnego rodzaju skanerami, laserami, które wykrywają z jednej strony obiekty, nie wjeżdżają do nich, nie dobijają. W związku z tym nie musicie się obawiać o to, że jak macie na przykład jakieś wazony, to on je wszystkie porozbija, bo tak mocno będzie w nie wjeżdżał. Nic z tych rzeczy. Tak samo nie wjedzie on na dywan w momencie, w którym ma zainstalowanego mopa, no bo po prostu on by go wtedy zniszczył, także pod tym względem on po prostu myśli. Natomiast z drugiej strony mamy tutaj do wyboru różne tryby sprzątania. Możecie sobie włączyć jeden z 5 trybów, polegający na tym, że ma na przykład sam odkurzać, ma też opcję zamiatania, może jednocześnie również w tym wszystkim mopować, albo na przykład tylko mopować. Dodatkowo ma też funkcję odpylania, czyli te wszystkie alergeny czy jakieś zanieczyszczenia, które znajdują się na naszej podłodze, są po prostu z niej usuwane. Co do samej jakości sprzątania, raczej Was tutaj nie zaskoczę, jeśli powiem, że jest bardzo dobrze. No cokolwiek mu nie rozsypiecie, sól, cukier, jakieś nawet większe rzeczy, jakieś włosy od kota, a ja ich mam sporo, jeśli chodzi o sierść, czy po prostu takie normalne zabrudzenia, łącznie w sumie z jakąś ziemią naniesioną na przykład z błotem, ten odkurzacz naprawdę sobie z tym bardzo dobrze radzi. Generalnie przy takim mocniejszym jakby wgnieceniu w jakiejś fugi, takiego jakiegoś błota, takiej ziemi, on może mieć problemy, no bo nie jest w stanie już później tego wykryć przy takim pierwszym skanowaniu, sprzątaniu, natomiast i tak ten efekt będzie naprawdę bardzo zadowalający. W przypadku dywanów wygląda to równie dobrze ze względu na to, że tutaj z kolei jest automatyczny tryb wykrywania dywanów, że w momencie, w którym już ma wjechać na niego, to po prostu zwiększy też moc ssania. W związku z tym macie pewność, że jeśli Wam się coś więcej rozsypało na takim dywanie, na przykład tak jak mi, to jak widzicie, on i tak sobie z tym poradzi. Tutaj już wtedy ta moc ssania przy takim jakby tym najwyższym trybie wynosi 3200 paskali, więc tutaj ten odkurzacz przy tym parametrze również wyróżnia się na tle rynku. No i tak jak Wam mówiłem, mamy tutaj tą dodatkową szczotkę, która też wyciąga te zanieczyszczenia, jakieś włosy, brudy z trudno dostępnych miejsc. Szkoda mimo wszystko, że nie ma tej drugiej, ale może ma to już związek z tym, że z tyłu są jeszcze te dwie szczotki do mopowania, więc już nie chcieli dawać tej czwartej. I to, co jeszcze zauważyłem, taka moja uwaga, im dłużej będzie jeździć ten odkurzacz po Waszym domu, tym tak naprawdę te sprzątanie będzie efektywniejsze, w sensie ten algorytm uczy się tego, jak szybciej, jak lepiej, jak bardziej efektywnie sprzątać wasze mieszkanie i odpowiednio właśnie później jeździ i je sprząta. Także możecie liczyć na to, że z czasem, jak będziecie korzystać z tego sprzętu, to on tak naprawdę będzie jeszcze lepszy aniżeli na początku, a raczej on będzie taki sam, natomiast wy będziecie mieć jakby lepsze doznania, no bo ta efektywność się po prostu zwiększy. No i tak jak Wam mówiłem, o ile na samym odkurzaczu nie ma za dużo przycisków, nie ma też dodatkowego pilota, no to wszystko to możecie też skonfigurować z Waszym telefonem. Aplikacja jest dostępna zarówno na Androida, jak i na iOS. W związku z tym możecie po pierwsze sobie tam na przykład nazywać jakieś różnego rodzaju pokoje, w których ma odkurzać właśnie ten odkurzacz i robić na przykład w nich martwe strefy, ale oczywiście możecie też zwiększać na przykład moc ssania, czy po prostu też kwestie, jeśli chodzi o nawilżenie samego tego mopa, który będzie Wam czyścił tą podłogę. Również tam w tej aplikacji możecie ustawiać wszystkie rzeczy związane z samym śmietnikiem, tak jakbyście mieli pod kontrolą na przykład sam proces czyszczenia tego odkurzacza, jego konserwacji i tak dalej. Także naprawdę ten odkurzacz niemal pod każdym względem jest idealny. No może poza ostatnim, że trochę kosztuje, no bo za niego musimy zapłacić w tej przedsprzedaży 600, no prawie 700 dolarów. W związku z tym po przeliczeniu na złotówki to wyjdzie prawie 3000 złotych, ale jak sobie porównacie, co w tej cenie z innych markowych produktów macie, to tak naprawdę pod względem tego, co oferuje ta stacja, no tamte roboty przegrywają. Ja osobiście pierwszy raz testuję tak bardzo zaawansowanego robota, który tak dobrze by sobie radził z wykrywaniem terenu, z wykrywaniem przeszkód, z wykrywaniem dywanów, a z drugiej strony miał tak wypasiony śmietnik, w sensie ten zamek, w którym zarówno są opróżniane wszystkie rzeczy, śmieci z tego odkurzacza, łącznie z brudną wodą, ale też z drugiej strony jest on myty i te szczotki w zasadzie są myte, także w momencie, w którym on sobie jeździ, nie rozprowadza jakby ponownie tego brudu, który ówcześnie został zebrany. To jest naprawdę rewelacyjna sprawa i myślę, że każda osoba, która nie chce za bardzo przejmować się funkcjonowaniem takiego robota, będzie z niego mega zadowolona. Tak jak Wam mówiłem, to już powtarzam chyba z 10. raz w tym filmie, ale serio to myślę, jestem mega zaskoczony jakby jakością wykonania i tym, co oferuje ten robot. Gdybyście byli zainteresowani, to tak jak wspominałem, obecnie trwa na niego przedsprzedaż, w której możecie go kupić za te 600 kilkadziesiąt dolarów na Indiegogo. Później ta cena pewnie wzrośnie, jeśli trafi on normalnie do sklepów, także jeśli będziecie zainteresowani, to śmiało wchodźcie, link jest w opisie tego filmu, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!